Witam Państwa serdecznie na jubileuszu 40-lecia Szkoły Muzycznej w Pelplinie. Witam przedstawicieli władz Pelplina, pana burmistrza Andrzeja Stanucha, pana burmistrza Tadeusza Błęckiego, przewodniczącego Rady Miejskiej pana Mirosława Chyłę. Myśl, żeby małe miasto Pelplin miało swoją szkołę muzyczną, była naprawdę oryginalna. Powstała ona w głowie pana Franciszka Ratajczaka, ówczesnego kierownika prężnego ogniska muzycznego i dyrygenta orkiestry dętej. Takiej szkoły nie mają na przykład Gniew, Czersk, Prabuty, Nowe, Nowy Dwór. Najbliższe filie są dwie, w Bytowie i w Sławnie.
Gdy cię nie widzę, nie wzywam, nie płaczę, nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Jednakże gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, kogoś widzieć żądam i tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie.
Nauczyciele. Do tej pory w filii pracowało mniej więcej 70 nauczycieli przez 40 lat. Żaden nie mieszkał w Pelplinie. Dojeżdżali z Trójmiasta, Tczewa, Starogardu Gdańskiego. Obecnie uczy 10 nauczycieli.
Poproszę teraz Państwa zaproszę do wysłuchania utworu słowa i muzyka Marek Grechuta Będziesz moją panią w wykonaniu szkolnego chóru i Krystyny Czocher, a panią dyrektor o odsłonięcie w tym czasie obrazu.
Będziesz zbierać kwiaty, będziesz się uśmiechać. Będziesz liczyć gwiazdy, będziesz na mnie czekać. I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią. Będą ci grały skrzypce lipowe, będą śpiewały jaśminowe drzewa, liście, ptaki wszystkie. Będę z tobą tańczyć, bajki opowiadać, słońce z pomarańczy w twoje dłonie składać. I ty, właśnie ty, będziesz moją damą.
Nadaje się medal zasłużony dla miasta i gminy Pelplin Państwowej Szkole Muzycznej imienia pierwszego stopnia imienia Janiny Garści w Tczewie, filia w Pelplinie. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w sposób zwyczajowo przyjęty. Gratuluję serdecznie Pani.
Oczywiście, żeby utrwalić to w pamięci, to co dzisiaj mówimy, może w krótszym zarysie, życzenia zostały sporządzone również na piśmie. Już nie będę ich czytał, ponieważ tyle osób zostało powiedziane, żeby nie przedłużać tej części oficjalnej, przekażę te życzenia na ręce pani kierownik.
Pani Aniela Brat, kierownik filii. Prosimy o otwarcie wystawy.